Dzień dobry. Ponieważ jutro są matury, a my w życiu mamy bardzo często takie sytuacje, że potrzebujemy zdać coś, jakiś ważny egzamin, załatwić sprawę, coś niezmiernie ważnego, co ma nam przynieść satysfakcję z rozwiązania i zadowolenie z siebie. Coś bardzo ważnego. Chodzi o to, że satysfakcja i zadowolenie z siebie nigdy nie są czyimś kosztem w takim procesie, który ja Ci pokażę. Satysfakcja i zadowolenie z siebie są rezultatem Twojej wiary w siebie. Twoja wiara w siebie jest taką siłą nośną, która Ci umożliwi zdanie matury, zdanie egzaminu, wygranie sprawy sądowej, czy cokolwiek to jest, co Ciebie czeka. Tylko trzeba to zrobić używając trzech umysłów. Świadomego, nadświadomego i podświadomego. Ja Ci tego nie będę tłumaczyć nadmiernie w tej chwili, bo to nie o to chodzi, żeby zdobyć wiedzę. Chodzi o to, żeby tego użyć. A jest sytuacja za pięć dwunasta. W związku z tym popatrz. To jest prawa strona, to, to jest lewa strona. Po prawej stronie twojej jest twoja, twój egzamin. I tu w tym obrazie twojego egzaminu jesteś ty, zadowolony lub zadowolona z siebie w stu procentach i taki ty, taka ty, która ma satysfakcję z tego, co zrobiła, z tego osiągnięcia, bo to jest osiągnięcie. Każdy egzamin to jest osiągnięcie życiowe. Rozumiesz? Więc masz tu mieć sto procent. Z drugiej strony wyobraź sobie, że stoisz ty i pomiędzy tobą, który stoi z lewej strony, rozumiesz, tu, a tą maturą lub tym egzaminem jest połączenie energetyczne. Zobacz, jak wygląda to połączenie energetyczne. Dokładnie je zobacz. Bo wiesz co, to połączenie energetyczne to są blokady, które są przeciwne temu, żebyś miała, czy miał sto procent satysfakcji albo sto procent zadowolenia z siebie, albo jedno i drugie razem, żeby były, urosły ci skrzydła u ramion. To połączenie energetyczne to są obciążenia. I teraz zobacz z lewej strony, z twojej lewej strony, w sobie, tym, którego widzisz, po lewej stronie, którą widzisz, jak wygląda programator, który tworzy to połączenie pomiędzy tobą z lewej strony, a twoją maturą lub twoim egzaminem. Masz w sobie taki program.
I wyjmij ten program, programator ze środka. Ja nie wiem, co to jest, to mogą być dokumenty, papiery, cholera wie, co to jest. Wyjmij to na ręce, przyjrzyj się temu i sprawdź, czy ty chcesz tego używać w swoim życiu. Jeżeli nie chcesz, to rzuć daleko na lewo, daleko, daleko, bo to do ciebie nie należy. Świetnie. I sprawdzaj teraz, jak wygląda połączenie, czy ono jeszcze jest. Jeżeli jeszcze jest, to wyjmij coś drugiego, co odpycha od ciebie satysfakcję życiową i zadowolenie z siebie z każdej takiej sytuacji egzaminacyjnej, jak ten egzamin lub ta sprawa, ok? Wyjmij z siebie to coś, co ci całe życie przeszkadzało być może, to jest program jakiś, programator. Wyjmij go na ręce i wyrzuć go bardzo, ale to bardzo, bardzo daleko na twoją lewą stronę. Daleko, bo to nie jest twoje. Nie tu, nie tu, nie tu, tam. Daleko. Daleko. To nie jest twoje. Po prostu to jest obce. To nie jest moje, to jest obce. Aż oczyścisz całkowicie tak przestrzeń pomiędzy sobą wyobrażonym po lewej stronie, a twoim sukcesem ma być w ogóle bez żadnych połączeń energetycznych. Jeżeli jest już bez połączeń energetycznych, to teraz wyobraź sobie, jak ten ty, oczyszczony, idzie do przodu przed siebie, przed siebie, czyli za twoje plecy, idzie do przodu. Zobacz, jakim krokiem idzie do przodu ten człowiek. Bo on już w sobie ma rezultat, bo ma wiarę w siebie, ma rezultat, ma tą satysfakcję i ma to zadowolenie. Rozumiesz, o czym ja mówię? Ja mówię o tym, że twój umysł pracuje dla siebie, dla ciebie. Przez umysł to zyskujesz. Przez umysł masz mieć osiągnięcia. Przez umysł masz mieć zdane egzaminy. To jest twój zasób, twój umysł. Twoja nadświadomość, twoja świadomość i twoja podświadomość. A te blokady rozwiązywała twoja świadomość. Gdy je rozwiązała, to masz to. Masz to w kieszeni. A ja ci bardzo serdecznie gratuluję i proszę cię, używaj umysłu, bo jest wspaniały. Zgodzisz się ze mną? No jest wspaniały.